Od...
Siemano, z tej strony Grzechojo, a dzisiaj jest ze mną
Ty siojo?
Tysiojo i ty masz zmienić ten nick. I dzisiaj grałem sobie w multiplayer. Na mapce Aftermath bodajże.
No. Na mapce Aftermath, tak?
Dokładnie.
Dokładnie.
Jedziemy do przodu, tak? Do przodu, ura!
Troszeczkę lagi. Fu,
To chyba u ciebie, bo u mnie jest ok.
troszeczkę lagi. Troszeczkę.
Dobra, uznajmy, że są lagi, bo mnie zabił. <laughs>
Jakość tekstu. Niska. Nie, nie niska. Nie, nie chcę niska.
O, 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 chłopcze, pójdziesz stąd.
Czemu? Cóż ja
Nie do ciebie. Ale noob.
zrobiłem?
Ojej, ale tu cisną, nikogo nie zabiłem jeszcze.
PDW noob. No PDW noob.
A tu jest bub. Cycek.
PDW cycek. Dobre, polecam. Piotr, o już chciałem powiedzieć nazwisko. Wyobrażasz sobie, co by było.
Ja sobie zmienię na sprayera innego.
A ja sobie wezmę na romans z MP7.
Sprayera. Grzesiek, nie umiesz grać, tylko sprayujesz.
A ja sobie zmienię na moją klasę romans z MP7.
<laughs>
Nie no, człowiek, ja mam boskie nazwy w ogóle klas. Ja zaraz w ogóle przeczytam je.
Nie, nie, nie.
Tak, tak.
Ty się nie.
Tak, to tak. Mam nazwę tak. Romans MP7, twój kosiarz, twoja stara, główienko nubów i tarcza.
<gasps> Ale mnie dłupnął. Odbyt mi rozerwał.
O Boże. Tragedia w ogóle.
No. Masakra.
Elektryczny morderca. Kat morderca nie ma serca. Haha. Co ty tępy Kimbusie możesz wiedzieć o kacu?
No nie.
Kurde, czemu nie mogę teraz ustawień zmienić?
Gdyż ponieważ nie. No ale Grzesiu nie umie strzelać już.
Zobacz. Sure, please, just don't use MP7 and PDW and everything is right.
Ja się pytam, dlaczego ja już nie umiem grać, skoro dobrze mi się grało, a teraz jakoś tak, nie wiem, coś poprzestawiali chyba. Mam tak jakby za dużą czułość. Albo coś mam z myszką.
No,
Czy u ciebie też tak jest, że jest wysoka czułość?
wiesz co, sam nie wiem. Ja w ogóle myszkę sobie zmienię.
Albo się odzwyczailiśmy.
Chyba ty. W ogóle wiesz co, ja wyjmę sobie myszkę drugą.
No, z tłumikiem.
Sobie zamontuję drugą myszkę, bo to, wiesz, nie ma sensu człowieku. Człowieku dobrej woli, bądźże pozdrowiony.
Ja siostrze zabiorę niedługo, jak się znerwuję na tą
Ale co zabierzesz?
myszkę. Ewentualnie jeszcze klawiaturę.
Lol dwuznaczne. <laughs> Ty ciekawie masz w domu, Grzesiu, nie powiem.
Tysiu, jaki jest cel na ten mecz?
Mieć KD ratio wyższe niż 0.
1-0.
<laughs> Bez przesady. Kurde, gdzie ja mam to od myszki wej, ała.
O, patrzcie, ten na dole to Tysiu. <laughs>
Gdzie, człowieku. A ty jesteś na górze? Tak, gdzieś.
No, gdzieś tam mniej więcej.
Campers everywhere podobno. O Jezu, nie, no ja nie. Nie ogarniam tej gry. Człowieku. O, zmieniam sobie myszkę teraz.
Myszkełę.
Myszkę, o i mi się wszystko zladżowało troszeczkę.
Grad bomb wbiłem, panowie, święto.
Świeny to. Świeny to.
No serio.
Pozdro zerki, chłopaku.
Patrzcie, teraz użyję gradu bomb i nikogo nie trafię. I idzie się.
Te ściny są coś. Takie...
Trzech trafiłem, święto! Kaderetio 1-2.
Chyba ty.
Ładnie. Podobuje mi się.
XD. Człowieku, laguje mi, no. Słaba gra.
Słaby host. Albo masz słaby internet.
Oświeny ci. Nie, ale to chodzi o grę, nie o internet.
Mów tak dalej. <laughs>
Fu, ty chory człowieku, ja się ciebie brzydzę. <gasps> Lag, lag. Coś się dzieje z netem.
Masz życiowego laga. A nie zwalasz na grę.
A pani Kurek miała życiowe lagi prawie codziennie. Ja nie jestem pani Kurek. Kurde, lagi są.
Ale widzowie nie wiedzą, kto to pani Kurek.
Hehe. Niektórzy wiedzą.
Oby nie wiedzieli.
Tak, tak. Tak, tak 2 lata.
Dobra, jest 1-0, 13-13.
LOL da fuck.
Tak do końca.
LOL da fuck. Pozdro zerki, chłopaku.
Ale lagi. Ty no masz rację.
No. Człowieku, mówię, no.
A teraz tak się zrobiono, nie? Te jest okej niby.
Polecam broń MSMC, jest hardkorowa.
Wpada MP7 lepsze.
Szpada i murzyny lepsze niż Rumuny. Potwierdzone.
Ej, nie no, nie da się grać.
No człowieku.
Czekaj. Ustańmy. Ustańmy, pomyślmy. Odpalmy menu, to zawsze pomaga.
Chodź, zjadę cię. Zniszczę cię.
Albo to przez nagrywanie, albo to serę przez internet.
Ja człowieku, ja też mam lagi, no. Coś się może z hostem.
A ty bez nagrywania jedziesz, no tak, dobra. No to musi być coś z internetem w takim razie, jeśli ty też masz lagi.
Zobacz, mi nawet... No nie, dobra, nie patrz na moje staty.
Patrzcie, ten na dole to Tysiu.
Nie no, człowieku, to jest tylko pierwszy taki mecz rozgrzewkowy, bo wiesz, ja dawno nie grałem tak.
No, mawiaj se, a ja mam lagi! Zabiję jeszcze go. O, albo zbiorę nieśmiertelnik.
Też to jest taki, nie umiesz grać. Zobaczysz, cofnę ci suba. Doigrasz się. Ja ci cofnę suba. Zobaczysz, nadejdzie taki moment w życiu, kiedy będzie ci brakło do 1000, a ja cię odsubskrybuję i ty będziesz później mówił: Tysiu, zasubskrybuj mnie. A ja powiem nie. Pamiętasz, jaki ty byłeś zły? Jak mówiłeś, że to ja jestem na dole? A później powiem: odsubskrybujcie go, zhejtujcie go. Tak, tak.
Dobra, a teraz uwaga, żebram o łapki. Kto słyszał, mamy łapka w górę. <laughs>
Kto oddycha, łapka w dół pod tym filmem.
Ty, to się zrównoważy. To już nic nie łapkujcie.
<laughs> Co ty nie powiesz?
LOL, no nie no, zepsułem już, zobacz, mam 4 kile w plecy i tyle.
Grzesiu, znasz tą opowiadankę?
Opowiadankę?
Opowiadankę.
Opowiastkę.
Opowiastkę. Kill.
No nie, no 14 na 19, a wtedy z tym stylem było zajebiście.
Lolwód. Lolwód, oni tam kampią.
LOL lag.
Do campst. O, wyczuwam niemięszczyznę. Pozdro zerki, chłopaku. Not really made.
No nie, no mnie laguje, nie wiem, czy to jest wina komputera, chociaż wątpię. Bo przecież ładnie chodziło, a ty też masz laga. Przecież teraz na 30 się ustabilizowało. Dobra. Ale mniejsza o to, bo już cały odcinek będziemy gadać o lagach. To nie o tym, nie o to chodzi przecież.
Lagę.
Koniec meczu.
Chodzi o... Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o cycki i gimbucha.
Gimbucho chuj w ucho?
Grzesiu, nie teraz. Opa!
O, tak się gra. <laughs>
No!
Remis! Bardzo ładnie, panowie, wytrzymaliśmy do końca. O to chodzi, to jest właśnie to. Tak się gra.
Moje statystyki. Ej, nawet mam statystyki. Jak na mnie.
Ten na dole to Tysiu. <laughs>
Ale jak na mnie, to statystyki nawet dobre.
No zajebiste, ja nic nie mówię.
Nie no. W ogóle.
No, no dobrze, no ja... Dobra, to chyba by było na tyle.
Nieprawda, nie byłoby na tyle. Ty widzisz, co robisz z widzami? No zobaczysz. Ty wstajesz takie krótkie materiały i myślisz, że co? Że widzowie sami przyjdą? Tak? Ty
Ja ich zaproszę, zapraszam was, widzowie.
na hajs lecisz, człowieku?
No ba! Ale dobra, no to chyba by było na tyle. Ja się z wami powoli żegnam. Z tej strony był Grzechojo, z tamtej.
Nie wiem sam.
Nie wiesz sam. Czyli był Tysiowaty zapewne, jak nie wie sam.
<laughs>
No i to by było chyba na tyle, no to siema.
Siema.